7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I wyruszyli, drodzy Państwo, ponad 1700 uczestników i uczestniczek naszego dzisiejszego biegu półmaratonu o Puchar Starosty Żywieckiego. Jak zawsze do pokonania trasa ponad 21 km, malownicza, piękna. Zobaczycie wspaniałe widoki, ale zmierzycie się także z trudami. Także wiele miejsc, gdzie będzie można odpocząć nieco, a my tu z niecierpliwością będziemy czekać na Was wszystkich, którzy wyruszyliście dzisiaj na naszą trasę. Bieg międzynarodowy, naprawdę z całej Europy, nie tylko Europy, dzisiaj biegacze i biegaczki na naszym starcie. Przypomnę, faworyci z Kenii, a zobaczymy, czy uda poprawić się rekordy trasy. Zwłaszcza liczymy na panie od 11 lat, niepobity rekord Beaty Szyjki, godzina 18 minut 18 sekund. No i mamy nadzieję, że dzisiaj uda się ten rekord poprawić. Mocno trzymamy kciuki także za wszystkich panów, ale tak naprawdę cieszymy się, że wszyscy jesteście z nami. Trzymamy kciuki za was wszystkich, a za to, że taką wspaniałą inicjatywę wspieracie swoją obecnością tutaj, jaką jest bieg wokół Jeziora Żywieckiego, Starosty Żywieckiego. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami. Życzymy Wam wszystkiego dobrego na naszej trasie, wspaniałych widoków, wspaniałych wrażeń, a być może w wielu przypadkach także tego, abyście poprawili swoje życie, czy to na tej trasie, czy ogólnie na trasie półmaratonu. Cieszymy się bardzo, że tak wiele biegaczy i biegaczek dzisiaj przyjechało do Żywca. Przypomnę raz jeszcze pobity rekord frekwencji sprzed roku, rok temu 1456 osób, w tym roku około 1700 biegaczy i biegaczek na starcie naszego biegu. No i patrzcie, cały czas biegną, biegną, wyruszają na swoją trasę. Cały czas jeszcze ten ogromny tłum pokonuje tutaj te uliczki rynku i wokół rynku, a później wybiegnie już dalej na trasę wokół Jeziora Żywieckiego. Raz jeszcze gorąco i serdecznie Was witamy, pozdrawiamy, trzymamy kciuki i z niecierpliwością będziemy na Was czekali na linii mety. Wszystkiego dobrego na trasie 16 już półmaratonu.